Jadę teraz drogą krajową numer 91 z powiatu będzińskiego właśnie w powiat myszkowski wjechałem. Tutaj droga 91 jest, jadę fragmentem tejże drogi, który jest już po remoncie. Tutaj nowe, czy też przebudowane skrzyżowanie, bo powiem szczerze, tego nie pamiętam. Natomiast powiem szczerze, tutaj te odcinki, które są już po remoncie, pomimo tego, że tak jak tutaj mamy skrzyżowania z sygnalizacją świetlną, a więc w jakiś sposób też na pewno ten czas przejazdu tutaj w relacji gdzieś tam między, powiedzmy, Siewierzem, Podwarpiem a Częstochową w jakiś sposób wydłużają. Tutaj kolejna sygnalizacja świetlna, jest to zjazd, czy też skrzyżowanie z drogą do Winowna. Ograniczenie dalej do 70. To trzeba przyznać, że jako alternatywa dla autostrady A1 drogą tą bardzo fajnie się jedzie. Oczywiście te odcinki poza tymi ograniczeniami, maksymalna prędkość, z jakimi tutaj możemy się poruszać, to jest 100 km na godzinę. Jest to zwykła droga poza obszarem zabudowanym, nie mamy tutaj drogi ekspresowej, ani tym bardziej autostrady. Tak więc można powiedzieć, że czekamy, aż cały ten odcinek między Podwarpiem, a nawet może między szpitalem Świętej Barbary w Sosnowcu, tam węzłem z drogą 94, a w zasadzie Częstochową, aż cały ten odcinek będzie wyremontowany, bo na przykład tutaj, gdzie już jestem w tej chwili, no to na pewno droga ta jest jeszcze przed remontem, jeszcze kilka takich odcinków, które jeszcze wyremontowane nie są, jeszcze troszkę tutaj jest. No i właśnie wjeżdżam teraz w taki remontowany odcinek drogi 91, okolica Koziegłów.
Jak widzimy, do dyspozycji do jazdy mamy jezdnię w kierunku Częstochowy, jezdnia w kierunku Podwarpia w tej chwili jest remontowana. Tutaj chyba ten fragment, na którym już jesteśmy, chyba też już jest po remoncie, tak mi się tutaj wydaje. Kolejne skrzyżowanie w zasadzie z sygnalizacją świetlną. Tak sobie patrzę za skrzyżowanie, w którym miejscu my powinniśmy być. Czy słupki powinniśmy mieć po swojej prawej czy po lewej stronie? Chyba po lewej. Natomiast tam by się znak nadał taki, że mamy jechać po której stronie tych słupków, bo powiem szczerze, my będąc tutaj wieczorem, a kierowcy są różni, bardziej doświadczeni, mniej doświadczeni, bardziej uważni, mniej uważni i można bardzo łatwo nagle znaleźć się na pasie pod prąd. Tak więc trzeba na to uważać. Zaraz to zresztą zobaczymy. O właśnie, tak jak tu mam tyle dobrze, pojazd przede mną, o to miejsce mi tu chodziło, tutaj nie ma znaku sprowadzającego nas właśnie na tą prawą stronę. Natomiast tak jak na tą chwilę całkiem dobrze się tutaj jedzie, nawet pośród tych pachołków. Nie są tak jak w Będzinie poustawiane byle jak, całkiem w dobrych odległościach, jak się patrzy nieco dalej, w jakąś większą perspektywą do przodu, to tworzą one taki swoisty, powiedziałbym, tunel. Oczywiście, gdy jesteśmy na prostej. Za nami też pozostało skrzyżowanie, na którym po oddaniu tej drogi zapewne pojawi się sygnalizacja świetlna.
No i tak pewnie jeszcze parę kilometrów będziemy takim zwężonym odcinkiem po jednym pasie sobie podróżować. Cały czas jadę tym remontowanym odcinkiem drogi, okolica miejscowości Żeniszów. Zwróćmy uwagę, tutaj mamy taką zjazd na jezdnię przeciwległą, po czym z powrotem wracamy na tą jezdnię, po której mamy prowadzony ruch w kierunku Częstochowy. Po co tutaj taki ten zjazd na tą drugą stronę? Nie umiem na to pytanie, które sam sobie postawiłem, odpowiedzieć. Natomiast na co również na tym odcinku tutaj remontowanym zwracam uwagę. Generalnie w przebudowach są tutaj różne skrzyżowania, zjazdy, przejazdy i tak dalej. I zwracam uwagę, że przed każdym takim miejscem mamy nakazy jazdy na wprost bądź nakazy jazdy prosto lub w prawo. Ewentualnie pojawiają się również miejscami zakazy skrętu w lewo. A więc to nie jest tak, że jeżeli przez lata gdzieś mieliśmy tutaj możliwość skrętu w lewo, to w taki sposób sobie pojadę, zblokuję cały ruch, ale w to lewo skręcę. Po to te zakazy, tudzież nakazy są postawione, abyśmy właśnie tym skręcaniem w lewo nie blokowali tego całego ruchu, który gdzieś tam jest za nami, czy jest w kierunku przeciwnym, aby nie tworzyć korków. Tak więc tutaj taka moja też uwaga, bo powiem szczerze, jadąc nawet w tych momentach, kiedy nie ma nagrania, to gdzieś tam widziałem pojazdy, które powiedzmy sobie szczególnie z przeciwnego kierunku czekały na skręt w lewo, a jeśli z mojego kierunku jazdy były nakazy jazdy na wprost, to strzelam, że z przeciwnego również były bądź te nakazy, bądź zakazy w lewo. Tak więc taki tutaj mój delikatny apel, żebyśmy zwracali na to uwagę i raczej to przestrzegali, stosowali się do tych tablic wskazujących nam Nam objazdy. No niestety później generalnie wszyscy wściekamy się na to, że przychodzi nam stać w korkach, a gdy możemy się do tego przyczynić, żeby tych korków jednak gdzieś nie tworzyć, to nie robimy nic, aby tak było. Tutaj właśnie też mamy jakieś tam, powiedzmy, większe skrzyżowanie, gdzie również mamy na żółtych tablicach odpowiednie kierunki podane w kierunku różnych miejscowości. Tak więc korzystajmy z tego, co mówią nam znaki. Myślmy, nie patrzmy tylko w to, co mówi nam nawigacja, bo nawigacja czasami w takich miejscach też nas prowadzi, powiedziałbym, po staremu, a więc może wprowadzić też w miejsce, które na tą chwilę jest objęte zakazem. Akurat tutaj takowego nie ma, więc widzimy, jak ten przejazd przez zielone światło wygląda. Jest bardzo spowolniony, więc wyobraźmy sobie w sytuacji, gdy tej sygnalizacji nie ma, gdy się musimy zatrzymywać, bo właśnie ktoś sobie ubzdurał, że on sobie gdzieś tam pojedzie i nagle cały ten ruch przez to musi się zatrzymać. No nie jest to na pewno fajna sytuacja. Natomiast tak jak tutaj co jakiś czas mamy skrzyżowania, które są przejezdne skrzyżowania, głównie one są z sygnalizacją świetlną. Trochę tych skrzyżowań z sygnalizacją też powstaje. Wygląda na to, że nie będziemy mieli tutaj za wiele takich miejsc, gdzie będą skrzyżowania, nie będzie występowała sygnalizacja świetlna. Tak mi się oczywiście wydaje. Jak będzie faktycznie, to zobaczymy, gdy już cała 9.1 będzie oddana. A na to chyba jeszcze troszkę będziemy musieli poczekać, tym bardziej, że tak jak chociażby tutaj, no jeszcze troszkę pracy przy tej jezdni w przeciwnym kierunku, troszkę pracy jest.